Na rynku istnieje wiele akcesoriów motocyklowych poprawiających komfort oraz bezpieczeństwo jazdy. W tej serii postaram się opowiedzieć Wam o tych najciekawszych, które moim zdaniem warto kupić. Ja nazywam się Jeffrey Szurgot, a to jest dailymoto Super Zakup. Siema dailymoto. W dzisiejszym odcinku Super Zakupu chciałbym opowiedzieć Wam trochę o odzieży motocyklowej, o odzieży przeciwdeszczowej, o tym, jaki ja mam model, ile mnie to mniej więcej kosztowało i dlaczego polecam, dlaczego warto. Moją historię zacząłbym od tego, że jak zaczynałem swoją przygodę z motocyklami i te pięć czy sześć lat temu szykowałem się do swojej pierwszej podróży dalszej. To był wyjazd w okolice Szczecina, mniej więcej tysiąc pięćset kilometrów w dwie strony. Spodziewałem się tego, że będzie padało. Był to lipiec. Myślałem, żeby się przed tym zabezpieczyć w jakiś sposób. Czytałem trochę na forum, co warto kupić, a czego nie warto. Popatrzyłem, posprawdzałem. W tamtym momencie wydatek rzędu dwieście złotych na kurtkę oraz dwieście złotych na spodnie motocyklowe przeciwdeszczowe nie bardzo wchodziły w grę, ponieważ dopiero co wyposażyłem się w kompletny zestaw odzieży motocyklowej, więc trochę kasy mnie to kosztowało. Zacząłem szukać, przetrzepałem trochę forów, poczytałem, posprawdzałem w sklepach i sam wybrałem się w parę miejsc, między innymi do sklepów budowlanych oraz do sklepów z artykułami ogrodniczymi. W jednym z takich sklepów natrafiłem na komplet odzieży ogrodniczej, przeciwdeszczowej w rozmiarze X X L. Fajnie zapakowany w opakowanie takie też powiedzmy przeciwdeszczowe z suwakiem, w które możemy ten zestaw złożyć i wsadzić do środka, który tak naprawdę nie zajmuje za dużo miejsca. Można to upchnąć na przykład w kufrze, do czego mamy bezpośredni dostęp. Koszt takiego zakupu około sześćdziesiąt złotych, więc w porównaniu z takimi profesjonalnymi zestawami motocyklowymi, które wynoszą około czterysta złotych, koszt jest nieporównywalnie niższy. Moim zdaniem jakością to wcale nie odstaje mocno. Jedyne, do czego można byłoby się przyczepić, to to, że w takiej profesjonalnej odzieży motocyklowej mamy wstawki odblaskowe, dzięki którym jesteśmy bardziej widoczni, ale myślę, że to nie jest do końca aż taki problem. Zawsze można sobie taką tasiemkę odblaskową nakleić, to też jest koszt paru złotych. Zestaw ten składa się ze spodni oraz z kurtki. Kurtka dodatkowo ma przyczepiony kaptur. Obecnie pod tym kapturem kask mi się nie mieści, ale poprzedni kask integralny bez problemu mieścił się pod tym kapturem. Mogłem sobie ten kaptur zapiąć na kasku, przykleić na przykład taśmą i wtedy miałem tak, że zupełnie ta woda gdzieś tam z tyłu czy od góry nie, nie kapała mi. Sama kurtka jest tak duża, że bez problemu mieszczę się ja w swojej odzieży motocyklowej. Do tego jeszcze mogę spokojnie założyć plecak. Może nie jakiś super wielki, ale parę rzeczy się zmieściło, na przykład dodatkowe ciuchy na przebranie, plus nie wiem, aparat. Spokojnie wchodzi w takim plecaku, można to schować pod tą kurtką, więc wszystko mamy zabezpieczone, nic nie przemaka. Kurtka posiada również zewnętrzne, zapinane, nieprzemakalne kieszenie, bo mają takie klapy od góry, które nie pozwalają na to, aby woda nam wpłynęła do środka. Od strony wewnętrznej rękawa, przy ujściu z tego rękawa, tam gdzie wsadzamy dłonie, są takie zwężenia, które powodują, że ten rękaw opina nam rękawicę.
i zmniejsza tym ryzyko dostawania się wody do środka. U dołu kurtki od spodu mamy ściągacze sznurkowe, które jak sobie ściągniemy, to dodatkowo powodują to, że tamtędy nam wiatr nie wpada pod spód, więc cała ta odzież dodatkowo, powiedzmy, zwiększa komfort termiczny. Sam materiał kurtki to tak jakby plastik, taka nieprzemakalna membrana, która rzeczywiście broni przed tym deszczem, dodatkowo broni przed wiatrem. Myślę, że spokojnie założenie jakiejś dodatkowej bluzy pod spód i jesteśmy przygotowani na to, żeby jednak ta temperatura gdzieś tam tak nas dopadnie, deszcz plus wiatr, to nas spokojnie ochroni przed tym. Do tego jakaś lepsza odzież motocyklowa i nie ma problemu z dalszymi wyjazdami, nic nas nie zaskoczy. Jeśli chodzi o spodnie, są one zrobione z tego samego materiału. Na górze mają też gumowe ściągacze, które bardzo dobrze leżą na spodniach motocyklowych. Z boku, tam gdzie zazwyczaj są kieszenie, mamy wycięte otwory, które są tak jakby trochę zamykalne i możemy się dzięki temu dostać do kieszeni, które znajdują się w spodniach pod nimi. Pomniejszym problemem, jaki ja widzę, jest to, że w spodniach jest rozporek zapinany na guziki i niestety przy dłuższej jeździe woda nam potrafi przez ten rozporek wpłynąć do środka, no i w okolicach krocza robi się mokro. Nogawki też są szerokie, są tak zaprojektowane, żeby się zmieściły na odzież pracownika, tak, ogrodu, więc bez problemu jak weźmiemy większy model, to włożymy spokojnie na nogę, gdzie mamy już spodnie motocyklowe, nawet tekstylne. Co, co najlepsze, to tak naprawdę nachodzą też one na buty. Ja mam takie buty no prawie do połowy piszczela i na spokojnie mogę to założyć sobie właśnie na tego buta i tak naprawdę wystaje mi tylko podeszwa. Akurat model, który ja posiadam, dodatkowo ma u dołu nogawek zaczepy na guziki. Wydaje mi się, że to jest dostosowane do tego, że jakieś wodery można sobie przypiąć, czy ewentualnie zapiąć pod podeszwą, ale akurat w moim przypadku to się nie sprawdza i wystarczy nałożyć na buta, nogawka się nie podsuwa, nie podwiewa, nie wlatuje mi woda pod nią. Kurtka i spodnie po złożeniu bez problemu mieszczą się do załączonego do zestawu opakowania. Po dokładnym złożeniu nie zajmuje to wiele miejsca, więc na spokojnie możemy sobie to wrzucić do kufra albo gdzieś do jakichś bocznych bagaży. I to wszystko, jeśli chodzi o ten odcinek dailymoto Super Zakup. Mam nadzieję, że tym filmem zachęciłem Was do tego, abyście pojechali do najbliższego sklepu ogrodniczego i przymierzyli, może znajdziecie dla siebie takie ciuchy, no chyba że szukacie drugiego zestawu, na przykład dla swojej drugiej połówki. Z mojej strony polecam, abyście pojechali w ciuchach motocyklowych, w których jeździcie na co dzień, żeby w trakcie przymierzania okazało się, że ten rozmiar jest dla Was dobry. Polecam również brać nieco większe, przez co można na przykład spakować plecak pod spód i nie będzie z tym problemu, żeby właśnie tam było za ciasno, że zmokniecie, że Wam się podwinie na dole. No i jeszcze jedna taka mała rada ode mnie, jeśli uda Wam się znaleźć model bez rozporka, to zachęcam, żeby jego brać właśnie, nie ten z rozporkiem. No chyba że rozporek też jest wodoodporny, bo jednak te pozycje na motocyklu i szybkość jazdy powoduje, że ta woda jednak gdzieś tam wpływa akurat tamtędy. Jeśli podobał Wam się ten odcinek, zachęcam do subskrybowania naszego kanału, do zostawiania lajków oraz komentarzy. Jeśli kupicie sobie taki ciuch, pochwalcie się w jakim sklepie, jak Wam się spisuje i czy było warto. I do następnego razu, siema.